Dziś opowiem Wam o sesji, którą robiliśmy wraz z Joanną w dość szczególnym miejscu, mianowicie pod jednym ze szczecińskich mostów. Jest to dość szczególna lokalizacja, bardzo undergroundowa w odbiorze. Filary są pokryte różnego rodzaju graffiti, a cała ta przestrzeń jest w trakcie zagospodarowywania i wygląda właściwie jak plac budowy. Co więcej, ta sesja tak naprawdę jest częścią innego projektu, mianowicie teledysku, a więc projektu wideo, teledysku do piosenki mojego autorstwa, w której główna bohaterka zadaje sobie różne egzystencjalne pytania. Pyta o sens życia, o sens istnienia, o sens wszystkiego, mówi wprost o swojej wrażliwości i porusza kilka takich filozoficznych wątków. I fakt, że ta sesja była powiązana właśnie z projektem wideo o takim, a nie innym charakterze, w dość istotny sposób wpłynął na sposób realizacji tej sesji. To znaczy nie od strony technicznej, bo na poziomie technicznym była to po prostu normalna sesja zdjęciowa, ale chodziło raczej o sposób pokazania bohaterki, o sposób kadrowa- kadrowania, o, o ujęcia, o charakterystykę ujęć. I zanim przejdziemy do konkretów, do zdjęć, które przecież są w tym wszystkim najważniejsze, i do backstage, gdzie pokażę Wam, jak realizowaliśmy tą sesję, jakiego sprzętu użyliśmy, jak pracowała lampa błyskowa i tak dalej, i tak dalej, to wspomnę tylko, że jeżeli planujecie zakupić sobie coś z szerokiej gamy akcesoriów fotograficznych firmy K F Concept, to używając odpowiedniego linku oraz kodu rabatowego macie siedemnaście procent zniżki na pełen asortyment K F Concept, zarówno w polskim, jak i międzynarodowym sklepie tej firmy. Link i kod rabatowy macie oczywiście w opisie filmu. W opisie, w opisie filmu. Co więcej, jeżeli planujecie zakup licencji na Luminar Neo Ecosystem, fajny program do obróbki zdjęć, to trwa właśnie dobra promocja i również możecie skorzystać tym razem z dziesięcioprocentowego kodu rabatowego na to oprogramowanie. No okej. To chcecie zobaczyć, jak wyglądała sesja? No to zapraszam. Fotografowaliśmy za dnia, gdy słońce świeciło już tak, że na otwartej przestrzeni mielibyśmy całkiem ładne światło boczne. Ale tu, w obszarze zacienionym, prześwitywało tylko gdzieniegdzie i niekoniecznie tam, gdzie było nam wygodnie. Ekspozycję ustawiłem tak, by niebo i jasne obszary, na które padały promienie słońca, nie były prześwietlone. Jednak przy takim ustawieniu pozostająca w cieniu modelka była mocno niedoświetlona. Należało więc użyć lampy. Zabrałem oczywiście tą lampę co zwykle, czyli Quadralite Reporter T T L Pro wraz z małym softboxem Lightbox pięćdziesiąt na pięćdziesiąt centymetrów. Lampę ustawiłem tak, żeby kąt i kierunek padania światła był względnie spójny z kątem i kierunkiem padania promieni słońca, choć zależało to jeszcze od konkretnego miejsca i ujęcia. Znajdowała się zazwyczaj po prawej stronie kadru, około czterdzieści pięć stopni względem modelki, na oko około trzy metry od niej i świeciła lekko z góry.
Przy parametrach ekspozycji f dwa osiem, jedna sto dwudziesta piąta sekundy i I S O sto dwadzieścia pięć moc lampy była ustawiona, o ile dobrze pamiętam, gdzieś odrobinę poniżej połowy jej możliwości. Dawało to razem taki efekt, jaki widzicie właśnie na zdjęciach. Do porównania zobaczcie, jak wyglądała nasza scena, gdy lampa nie błysnęła. Reszta sprzętu to Panasonic Lumix S pięć dwa, obiektyw Sigma dwadzieścia osiem siedemdziesiąt f dwa osiem, filtr magnetyczny K F Concept typu Black Mist o gęstości jeden cztery oraz sterownik radiowy do lampy Quadralite Navigator X dwa. Sesję filmowała moja żona przy użyciu Panasonica G H pięć z obiektywem Olympus dwanaście czterdzieści f dwa osiem Pro, a dodatkową perspektywę zapewniała kamerka K F Concept Mini D V M trzy zamontowana na półklatce Neewer C A zero pięćdziesiąt sześć. Jak widzicie, lampa dawała naprawdę sporo światła i w decydujący sposób wpływała na charakter zdjęć. Wspomniałem, że użyłem do tej sesji filtra typu Black Mist. Postanowiłem to zrobić głównie z tego powodu, żeby zachować pewnego rodzaju spójność z materiałem wideo do teledysku. Tam pomysł na zastosowanie tego filtra wiązał się po prostu z nastrojem, charakterem i treścią piosenki, którą teledysk ilustruje. Filtr ów wprowadza delikatną miękkość, puchatość obrazu, ale nie robi tego kosztem utraty szczegółów. Trzeba jednak zaznaczyć, że efekt ten jest mniej widoczny w warunkach dziennych, znacznie bardziej widać jego efekty działania nocą, gdy mamy dużą ilość różnych źródeł światła w kadrze. Możecie to zobaczyć w filmie Miasto Duchów – nocny portret w kinowym stylu z filtrem Black Mist. Mimo to uważam jego wpływ za pozytywny, a różnicę w obrazie między zdjęciem zrobionym z filtrem i bez filtra zobaczycie w dalszej części filmu. W końcowej części sesji przenieśliśmy się na hmm, wał usypany z ziemi i betonowych płyt. Ze względu na inny układ świateł i cieni, a konkretnie na większy udział jasnego tła, nieba, musiałem inaczej ustawić parametry ekspozycji i inaczej dobrać proporcje między światłem zastanym a lampą błyskową. Przysłona została taka sama, bo zależało mi na pewnym rozmyciu tła, ale I S O obniżyłem do wartości pięćdziesiąt, a czas migawki skróciłem do jednej dwusetnej sekundy. Oznaczało to, że lampa musiała błysnąć zdecydowanie mocniej i o ile dobrze pamiętam, błyskała tu na pełnej mocy albo bardzo blisko tego poziomu. Jeśli chcielibyście na tej podstawie budować sobie wyobrażenie o mocy lampy, trzeba pamiętać, że użycie softboxa zawsze zabiera trochę światła. Można przyjąć, że o około jeden stopień V, jeśli nie używamy grida. Z gridem zabiera więcej. Zdejmując więc warstwy rozpraszające, odzyskalibyśmy trochę światła. Tu jednak nie było takiej potrzeby. Światło lampy z softboxem bardzo ładnie się balansowało ze światłem zastanym w tle.
Jeśli chcecie zobaczyć, jaką ilość światła musiała dostarczyć lampa w tym miejscu, zerknijcie na ujęcie, w którym lampa nie zdążyła się naładować i nie błysnęła. Przy okazji, z im większą mocą błyska lampa, tym więcej czasu potrzebuje na naładowanie. A teraz zobaczcie różnicę między zdjęciem z założonym filtrem Black Mist o gęstości jeden cztery i bez niego. Różnice nie są duże. Widać je w nieco łagodniejszym oddaniu skóry, w nieco innym, również łagodniejszym odwzorowaniu świateł i delikatnej mgiełce, która pojawia się w obszarach mocno naświetlonych. W przypadku pracy w dobrych warunkach oświetleniowych dla uzyskania wyraźnego efektu działania filtra Black Mist należałoby użyć zapewne wersji o wyższej gęstości, być może nawet jeden jeden. Na chwilę obecną nie dysponuję takim filtrem, ale zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Jeśli chodzi o obróbkę, tym razem nie użyłem do tego celu Luminara Neo, którego używam zazwyczaj. Przy tej sesji zas-, zastosowanie znalazł SilkyPix Developer Studio Pro jedenaście, który ma tę zaletę, że czyta oryginalne pliki kolorystyczne, y, z aparatów Panasonic. Luminar Neo czyta pliki kolorystyczne z kolekcji Adobe. One też były projektowane na podstawie oryginałów do określonych modeli aparatów, ale nie są identyczne, są bardzo podobne, ale jednak trochę się różnią. I w pewnych sytuacjach może to mieć znaczenie. W wielu nie ma, są wystarcza-, wystarczająco podobne, ale w pewnych sytuacjach może to mieć znaczenie. I żeby uniknąć niespodzianek, do tej sesji w celu zachowania maksymalnej spójności kolorystycznej z materiałem wideo do teledysku wolałem zastosować oryginalne profile kolorystyczne, dlatego więc wybór padł na SilkyPix. Przy okazji SilkyPix to jest wciąż bardzo fajny program, który szczególnie może zainteresować właśnie tych spośród Was czy nas, którzy fotografują aparatami Panasonic i Fujifilm. Właśnie z tego powodu, że SilkyPix czyta oryginalne profile kolorystyczne tak z Lumixów, czyli Panasoniców, jak i z Fujifilm właśnie. A to jest oczywiście bardzo dobre i to ma zdecydowanie sens. Ale o tym to ja zrobię osobny odcinek. A na dzisiaj to już chyba właściwie wszystko. Pamiętajcie o tym, że możecie mieć świetne rabaty i na K F, i na Luminar Neo, jeżeli planujecie sobie coś zakupić z ich oferty. I to tyle. I do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się. Cześć.